Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, jak korzystając z rozwiązań ATTE podłączyć do switcha buforowego ATTE antenę UBIQUITI. Ważną kwestią jest to, że switche buforowe, w ogóle switche przeznaczone do kamer IP PoE, na wyjściu posiadają napięcie 48 V. Tutaj dla przykładu antena UBIQUITI zasilana jest napięciem 24 V, no, tak naprawdę w standardzie Passive PoE. Aby ją zasilić, musimy przetworzyć napięcie z 48 V na 24. Do tego służy przetwornica ASDC-12-240-HS i podłączamy ją w następujący sposób. Na wejście przetwornicy zapinamy przewód podłączony do switcha. Na wyjściu zapala nam się diodka sygnalizująca obecność zasilania i na wyjściu możemy sobie podłączyć antenę UBIQUITI. W tym momencie, jak widzimy, antena nam się zasiliła. Znajduje się dokładnie w tej samej sieci, w której będzie pozostały sprzęt podpięty do tego switcha i antena ma zapewnione zasilanie buforowe 24 V, przy czym wszystkie inne urządzenia podłączone do tego switcha są zasilane napięciem PoE 48 V. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie w sytuacji, w której zarówno kamery, jak i anteny albo inne urządzenia wymagające różnych napięć PoE podłączamy w jednym systemie. Dodatkowo, jeśli wymagamy buforowania, to takie rozwiązanie załatwia nam problem. Takie rozwiązanie jest bardzo wygodne w sytuacji, w której potrzebujemy zasilić ze switcha PoE urządzenia o różnych napięciach. W tym przypadku kamery zasilamy napięciem PoE 48 V, natomiast anteny UBIQUITI napięciem PoE 24 V. Jest to idealne rozwiązanie, jeśli potrzebujemy cały sprzęt buforować oraz mieć go w jednej sieci lokalnej. Dziękuję, do widzenia. Więcej informacji o produktach ATTE znajdziesz na stronie montersi.pl.